Ja zgłaszam reklamację, ale już, już wraca ten głupek, zaraz go odstrzelimy. Oni powinni w tym remasterze usunąć postacie piesków. Do wody, Lara, do wody! No nie <laughs> zdążyłam. Witam w następnym poziomie. Ten poziom nazywa się Złoto Głupców. Mm, nie wiem, czym tym, yy, czym to złoto może być, ale wiem, kim mogą być głupcy. I pewnie jak się wynurzymy, to parę takich głupolów będzie do odstrzelenia. <laughs> Aha, już tam się otwierają drzwi. Mhm, no chodźcie, chodźcie. Ej, ale piesek to nie. Pieseka nie. Pieski nie są głupie. Pieski są słodkie i mądre. Jej, jeszcze jeden. A, skończyły mi się naboje! <laughs> To było głupie. Czy ja tam widziałam twarz Stalina?
Aha. No.
Jakie no? Trrrr. Nie macie. Ta broń M szesnaście jest fajna, ale się niewygodnie używa.
Aha.
Bo ona potrzebuje chwilę na reakcję. No jest tam twarz yy, Stalina. Jak to wyglądało w oryginale? No też. Też była. Troszkę inna. Ale była. Bo no już trochę tutaj przeszłam. A w tym pokoju co jest? Apteczka. Spoko.
Aha.
To się, to się akurat przyda. <laughs> No i tutaj mamy... Um, dobra, do tego nie będę na razie wchodziła, tego miejsca. Jeszcze sobie tutaj zobaczmy. Tu mamy zamknięte jedne drzwi i zamknięte drugie drzwi. I tu już nic więcej nie ma. A nie! Tam był przełącznik! Kątem oka zobaczyłam jeszcze przełącznik w tej ciemności. Tylko co on będzie otwierać? No, nie pokazali. Te, aha, te drzwi tutaj. Ja słyszę, że ktoś łazi. Jejku, gdzie on chodzi? <gasps> Ła, to jest... Nie! To był gościu z yy, miotaczem ognia. Dobra, jeszcze raz. I teraz musimy być ostrożni. I czekamy tutaj na tego typa.
Bo się jeszcze nie uruchomił. Słyszę go. Słyszę go. Okej. Zestrzelony. Dobra, tam na razie nie będę wchodziła, bo boję się, że te drzwi się zamkną, jak tam wejdę. Zobaczmy jeszcze, co jest tutaj. Hmm, kilka skrzynek.
Aha.
Chyba drugi idzie jeszcze. No nie! Do wody, Lara, do wody! No nie <laughs> zdążyłam. Ła! Ja nie znoszę tych ziomków z miotaczami <laughs> ognia. Dobra, udało się. Obydwóch tutaj na schodach.
Aha.
To wracamy do tego pomieszczenia z,
Aha.
ze skrzynkami. Hmm. Ja bym tą skrzynkę w ogóle na zewnątrz wystawiła, bo jest możliwość tutaj przejścia naokoło. To tak zróbmy. No i tutaj mogę sobie naokoło przejść. Aha, tu były po prostu naboje.
Aha.
Ale teraz mogę to do siebie pociągnąć jeszcze. I może to będzie sekrecik. Liczę na to. W ogóle po przejściu... Yy, tak, sekrecik jest. Po przejściu yy, drugiej części i zebraniu wszystkich sekrecików nie ma żadnej nagrody.
Aha.
Yy, ale tutaj yy, w dodatku za zebranie wszystkich sekrecików jest właśnie ten dodatkowy poziom. Dobra, a mogę tam z góry gdzieś doskoczyć? Stąd? Mogę tam? Tak. Aha, i otworzyły się te ostatnie drzwi. Dobra, super. Mam nadzieję, że już trzeci.
Aha.
Mam nadzieję, że ta muzyczka jest już zbędna, bo ja odstrzeliłam dwóch takich typów. I nie było nikogo. I też nie słyszę, żeby ktoś chodził. A! <laughs> Myślę, że się uda. A tutaj też jest woda, jakby nas podpalił.
Aha.
Tak, tutaj leży jeden. Tutaj mamy schody na to wyższe piętro. Tu nic. A coś zostawiłeś, koleś? On nawet nic nie zostawił. No i te drzwi się tutaj... <gasps> Ła! Pieseł! Piesku! Nie! Czego chroniłeś? Niczego nie chroniłeś. Tutaj jest ślepy zaułek. Dobra, no to idziemy w te... Yy, no do tych drzwi. Tylko muszę iść... Aha. Górą. Dobra, to ja idę po te drzwi, się, co się otworzyły. Dziewięć naboi shotguna, okej. A to będą baszczurki tylko. Nie, nie ma szczurka, to z powrotem shotgun. Ktoś dyszy. Tu jest jakaś pochyła. <laughs> Wszędzie ta głowa Stalina. I tu też jest jakiś napis. Meninkos. Nie wiem. Aha, tam jest koleś, dobra. <laughs> Chyba jestem yy, zamknięty. To są drzwi. Patrzcie. Wygląda ta ściana inaczej niż te pozostałe. Tu pewnie będzie droga do sekreciku. Więc w jakiś sposób trzeba będzie znaleźć na otworzenie tych drzwi. I tych. Aha, i teraz... Yy, dobra. Ale oni są mocni.
Dobra.
Aha.
A w tle jest to gwizdanie, które było też w dwójce, jak byliśmy w tej bazie ich, co nam odebrali w ogóle broń. Tam na górze coś jest. A nie, to tylko taka imitacja. No dobra, ale co ja mam w tym pokoju zrobić? A, no i te, tych przełączników tak ciężko, ciężko je dostrzec. No dobra, to otworzyłam te, ale jeszcze zobaczymy, czy się nie otworzyły też tam ta ściana. Nie, jest zamknięte. No to tutaj będę musiała co jakiś czas zaglądać. Gwiazda. Karta z gwiazdą jest nam potrzebna.
No.
Nie mamy. Uuu, to jest, to jest spora arena. Będzie jakiś boss. O, będziemy po dachach. Nawet chodzi. Aha, i tam... Mhm, dobra, oni już mnie widzą. Piesek! No nie. Oni powinni w tym remasterze usunąć postacie piesków.
Aha. Aha.
Ja ich się pozbędę dopiero jak tam dotrę na górę. Bo chyba teraz za bardzo... No nie znowu. Znowu piesek. Co oni mają z tymi, z tym dodawaniem piesków? No tutaj nic. A to w ogóle wygląda, jakbym tutaj mogła skuterem jeździć. Są takie, no właśnie, pochyłe ściany. Tu są jakieś drzwi ogromne. No dobra, czyli musimy znaleźć drogę na górę. Aha, tędy, dobra. Czym ja mogę ich odstrzelić? Tu mam zero naboi. Tym, M szesnaście. Aha, jeszcze. Jejku, ile obiektów. Ła, cześć!
<laughs> Już wszyscy? Chyba wszyscy. To biorę małą apteczkę, bo ich mam całkiem sporo.
Aha.
I pozwiedzajmy sobie te... Tu było tak jakoś jaśniej. Pozwiedzajmy sobie tutaj te dachy. Tu imitacja komina. Tu nic nie ma. I cały czas słyszę ten do, do gwizdania, jakby ktoś śpiewał pod prysznicem.
Aha.
Słyszę jakieś kroczki.
Aha.
Gdzie on jest?
Aha.
Jeju! Tam jeszcze drugi idzie. Dukenukem. <laughs> O, i tam jest podświetlony przełącznik.
Aha.
No, klimaty mocno y, radzieckie faktycznie są tutaj w tej, w tym dodatku. Nie! Ja zgłaszam reklamację.
Aha.
Za dużo jest tych piesków. To powinno być w ogóle zero. O, tutaj coś leży jeszcze.
Aha.
Apteczka. <laughs> Uuu, tutaj ciemno. A ja tam w tym pomieszczeniu podniosłam coś. Chyba część tego mechanizmu. Płytka obwodu. No to, to jest to, co było też w tym poziomie w operze. To wygląda jak arena z jakimś potworem. Może oni tutaj trzymają jakiegoś potwora?
Aha.
Co, co tam jest? Gościu na skuterku! No Lara, odstrzelaj go! I pojechał sobie. Widzisz, no nawet Michu się, się denerwuje, piesek, jeju, przepraszam cię. Ale już, już wraca ten głupek, zaraz go odstrzelimy. Zaraz go odstrzelimy. Chyba nie wróci. Będę się nie martwić, jak tutaj z powrotem przyjedzie. Ale się zapiszę. Tutaj, a jest ta dyskietka z
Aha.
gwiazdą. Koleś. Chyba go odstrzeliłam.
Aha.
Tak, odstrzeliłam go. A tu jest ciemno. Tutaj jest skuterek. Ale sobie tutaj pozwiedzamy. O, widzicie? Naboje znalazłam. A te szczurki mi nie, szczurki mi nie przeszkadzają.
Aha.
Jak mogę oszczędzać... Ła! Ciebie nie będę oszczędzać. Szczurki oszczędzę.
Aha.
Mm. Uuu, tu jest jakieś tajne przejście. A tu? Tam, tam nie mogę ruszyć. To może to będzie droga do sekreciku.
Aha.
Zapiszmy się. Ja pamiętam, że tutaj jest ten motorek, y, skuter śnieżny. Jakie ogromne przestrzenie. Ła! O my god. Dobra, czyli ja muszę iść tak i na tym balkoniku stać w gotowości.
A czemu się teraz... Czemu ta z nieboscenki? Kurczę, ale oni są denerwujący. Chodź tu, gościu! Jejciu! Nie denerwuj się. <laughs> Muszę być spokojniejsza, bo pies się denerwuje. Jest okej. O, jeszcze, jeszcze szczurek. Dobra, <laughs> ten szczurek jest kuloodporny. Teraz mi pokazujecie tą scenkę. <laughs> Co my tu mamy? Uuu. Uuu. Patrzcie. To, to nie będą te drzwi? Mm. Te drzwi, które ja tam widziałam z drugiej strony? Aha. Okej, to już wiem, gdzie jestem. To jeszcze wróćmy. No nie! Kolejny. Jeszcze jeden. Ła! Ła! Ale, ale na styk. Ale to jest trzeci. Jak ich jest? To jest już trzeci. No chodź tu, ziomek. <laughs> Ja wiem, że mogłabym ich odstrzelić y, skuterem, ale nie chce mi się. Nie chce mi się. Zapisuję tutaj grę. <laughs> I skaczemy. O nie! O nie, nie, nie. Kurczę, powiem wam, że bardzo intensywny jest ten dodatek. O, wyłączyłam tutaj yy, wiatrak. Ja po prostu idę przed siebie. Wiem, że tam jeszcze można było pewnie się yy, na powierzchnię wypłynąć, ale może coś tutaj jeszcze jest ważnego? Tylko złapiemy oddech. To będą te drzwi, które przed chwilą widziałam z drugiej strony. Czyli to nie są te, które jakieś dziesięć minut temu widziałam. One się same otworzą? Tak. Ale teraz nie muszę tutaj... Y... O, patrzcie, tu jeszcze się da. Naboje do M szesnaście.
Aha.
Albo nie, to są naboje do, do automatu. Okej, no to tutaj myśmy same takie znajdźki mm, nabojowe. To chodźmy jeszcze zobaczyć, co jest tutaj na powierzchni. Wow! Hmm. No nie. Dobrze, że był tak daleko.
Aha.
I on chronił flary.
Aha.
No na razie mam tutaj strasznie dużo znajdziek, więc zbyt cenne to miejsce nie jest, bo to, co znajdę, to ja muszę od razu <laughs> wystrzelać. To powiedzmy, że tam dół mamy z, zbadany, ale tu jeszcze na górę da się wejść. I tutaj ziomek leży. I skrzynka, którą no oczywiście da się przestawić. Piesek już jest spokojny, już sobie śpi. <laughs> O, patrzcie, tu są kolejne drzwi.
Aha.
Ale tu jest dużo sekretów w tym, mm, w tym poziomie. Czuję się taka osaczona. O, i tu się... A tu się otworzyły.
Ha! I co, i teraz się otworzą te drugie?
Aha.
<laughs> Może. Przecież one były zamknięte. No. <laughs> I tu... <gasps> Granatnik mam!
Aha.
Mamy granatnik, ale jeszcze nie mamy mojej ulubionej Uzi. Dobra, aha, czyli teraz ja nie mogę stąd wrócić, muszę naokoło. Dobra, to wracam naokoło. Okej, no to jestem przy skuterach i podobnie jak w poprzednim etapie, tutaj skończymy pierwszą część tego poziomu. W następnej części sobie pojeździmy motorkiem, yy, otworzymy te drzwi na kartę z gwiazdą i zobaczymy, co za nimi jest. Do następnego, pa pa!